To, co za chwilę zobaczysz, przyniesie Ci ogromną ulgę, bo dam Ci dowód na to, jak potężną istotą jesteś już teraz. Chodź.
Każdy z nas bez wyjątku jest potężnym kreatorem swojego życia, a obfitość tej kreacji widzimy każdego jedynego dnia. Wytłumaczę to dokładnie na obrazie dwóch kontrastowych postaci. Weźmy sobie postać biednego i bogatego, choć równie dobrze może tutaj znaleźć się postać chorego i zdrowego. Obie te postacie mają tę samą moc kreacji, obie są równe, ponieważ zarówno biedny, jak i bogaty kreują dla siebie doświadczenia pełne obfitości. Bogaty kreuje dla siebie obfitość posiadania, a biedny kreuje dla siebie obfitość braku. Zbadajmy zatem pole kwantowe zarówno biednego, jak i bogatego. Pole kwantowe naszej biednej postaci po brzegi wypełnione jest treściami twórczymi. To, jak wygląda ścieżka życia naszego reprezentanta, zależy tylko i wyłącznie od jakości tych treści w polu kwantowym, które nieuświadomione przejawiają się w kreacji świata materialnego. Tak więc nasz reprezentant ma wgrane w umysł treści takie jak brak, narzekanie, niezadowolenie, strach, lęk, oczekiwanie i tak dalej. I taką właśnie ścieżką podąża, pomimo że w równoległej rzeczywistości istnieje bogactwo, które świadomie nasz reprezentant chciałby doświadczać, to on nie może nawet tego zobaczyć, bo negatywne treści dokonują wyboru za niego. Dokładnie tak samo wygląda kreacja osoby bogatej, której pole kwantowe po brzegi wypełnione jest treściami twórczymi, które wyznaczają ścieżkę życia naszego reprezentanta. Wgrywane zatem w umysł ma takie treści z pola kwantowego jak wdzięczność, posiadanie, obfitość finansowa, pełnia i tak dalej. Dlatego też, kiedy w jego równoległym wymiarze rzeczywistości pojawia się ścieżka z napisem bieda, on jej nawet nie widzi. Jak więc obfity w biedę reprezentant może zmienić jakość treści twórczych w swoim polu kwantowym? Już Ci pokazuję. Każde doświadczenie braku wywołuje stres. Brak pieniędzy, brak relacji, brak zdrowia i tym podobnie, czyli niskowibracyjne emocje. Nasz reprezentant może zmienić myśli i wgrywane obrazy, które są przekonaniami, schematami, programami, całą negatywnością, dramaturgią i tym podobnie. Zmiana ta spowoduje kreowanie dla siebie doświadczenia pełni. No dobrze, Nina, ale jak ja mam to zrobić? Będziecie zaraz mnie pytać i już Wam odpowiadam. Od kilku tygodni pokazuję Wam praktykę uleczania emocji i wznoszenia się na wyższe stany świadomości, czyli tam, gdzie pole kwantowe jest uleczone, dojrzałe i wspierające. Za nami już wstyd i poczucie winy. Następnie to poziom apatia. Wskakuj więc na pokład i ruszaj z nami. Wspieram w miłości.